O Daltonie i jego tajemniczym zniknięciu na Cyprze. Jakiś czas temu cała freakfightowa Polska żyła historią Daltona, który zniknął podczas imprezy na Cyprze, na którą wybrał się do Adriana Ciosa oraz na jego zaproszenie. Nagle Dalton przepadł. Adrian wpadł w panikę, a przynajmniej tak to wyglądało. Zaczęły się poszukiwania, dramatyczne apele na social mediach, prośby o pomoc do każdego, kto był w okolicy. I nagle Dalton się odnalazł. W areszcie. Według relacji Adriana Ciosa Dalton został zatrzymany. Na szczęście po kilku godzinach wyszedł na wolność, ale czy ta historia jest prawdziwa? No właśnie, tu pojawiają się wątpliwości. Adrian Cios w swoich relacjach mówi, że Dalton nie był agresywny, że służby miały problem z komunikacją, że całe miasto pomagało w poszukiwaniach. Brzmi to trochę jak scenariusz kiepskiego filmu, prawda? Wiele osób twierdzi, że to czysta ustawka, próba nabicia zasięgów, zresztą fakty mówią same za siebie. W czasie, gdy Dalton zaginął, liczba na streamach Adriana Ciosa skoczyła dwukrotnie, z 450 do ponad 1000 osób. Przypadek? Nie sądzę. Pytanie brzmi, czy Adrian jest na tyle zdeterminowany, żeby ryzykować utratę wiarygodności dla kilku tysięcy wyświetleń? Na ten moment Dalton milczy.